Cześć, jestem Julka. Cześć, jestem Daria. Pokażemy wam nasze hobby.
Tam, gdzie wielka niewiadoma, tam skąd płyną do nas dni, jak w rydwanie zaprzężeni.
Kiedy nie możemy jechać na prawdziwe konie, radzimy sobie tak i spędzamy czas z rodzeństwem.
Na to nie poradzę, pierwsze skrzypce w sercu grasz. Pędzą konie po betonie w szarej mgle. Chociaż czasem jest nam dobrze, czasem źle. Jesteś dla mnie wielką damą, tą jedyną, tą wybraną. Jak nikt na całym świecie kocham cię. Tyś na wojnie się nie bała od armatnich ginąć kul. Jak narkotyk pomagałaś, najtrudniejsze znosić ból.
Pa, pa!